Jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego należy do uroczystości, w których uczestniczymy z wielkim wzruszeniem. Rocznica ślubu to szczególna okazja, aby się zatrzymać i spojrzeć wstecz na to, co osiągnęliście w ciągu wspólnego życia.
Szanowni Państwo, w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Golina, radnych, swoim osobistym, bardzo się cieszę, że skorzystaliście z Państwo sposobności i przybyliście dzisiaj na nasze wspólne święto, bo to również święto całej gminy. 20 par, 19 tegorocznych, jak ja to powtarzam, jedno zaległe z tamtego ubiegłego roku. Będziemy mieli możliwość wręczenia w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej medalu za długoletnie pożycie. Tylko trzeba gratulować, ale to jest również święto w jakiś sposób całej gminy, społeczności miasta i gminy Golina, ponieważ w dniu dzisiejszym w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej będę miał możliwość wręczenia 20 parom, 19 tegorocznym, jedno zaległe z poprzedniego roku, pamiątkowe medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Mówimy tu o 50-leciu. To nie tylko święto tych mieszkańców, tych, którzy dożyli do akurat 50-lecia wspólnego pożycia małżeńskiego, ale to święto również rodzin, chociaż w dniu dzisiejszym staraliśmy się jak najmniejszym gronie, żeby rodziny raczej nie uczestniczyły w tym, ze względu na to, że jest okres pandemii. Część nie tylko tych rodzin zrozumiała to, ale również i w własnym zakresie, czy to w sobotę, czy w niedzielę, tak przynajmniej z opinii tych małżeństw, gdzie mieliśmy możliwość spotkania się wcześniej, ale również to, że praktycznie większość jest zaszczepiona i dożyliśmy takiej sposobności, żeby się w dniu dzisiejszym spotkać. A społeczność cała gminy to również społeczność samorządowa, radni, tak jak ja, burmistrz miasta, to dla niego jest ważna i uroczystość, do której przymierzaliśmy się od 2 lat, szczerze powiedziawszy. I myślę, że w dniu dzisiejszym, po uroczystym wręczeniu tych medali, będziemy mogli w takim zaciszu, we własnym gronie porozmawiać sobie nie tylko o dniu teraźniejszości, ale również o przeszłości i przyszłości, bo w tego rodzaju spotkaniach, a mam możliwość już od 5 lat uczestniczyć, to mieszkańcy chcą się podzielić przeszłością, ale również spojrzeć w teraźniejszość.
Smucić się bez końca.
Z dobrych brzegom wszystkie myśli.